Dzień dobry. Dzień dobry, siadajcie. Witam klasę drugą C na lekcji historii. Tematem dzisiejszych zajęć będzie potop szwedzki. Do tej pory mówiliśmy o wojnach z naszymi sąsiadami, ale te wszystkie konflikty, jak wiecie dokładnie, one się odbywały na granicach Rzeczpospolitej. A dzisiaj się przekonamy, że pierwszy etap tej wojny, rok 55, to będzie ogromna tragedia. Rzeczpospolita została zalana przez wojska szwedzkie. Szwedzi zajęli Kraków, Sandomierz, Warszawę, Toruń. I to były te miejsca, które nie zaznały wojny do tej pory w ogóle. No ale sobie przypomnijmy, mamy tutaj mapę Rzeczpospolitej za Wazów, wojny z Rosją. Kto by nam tutaj chciał powiedzieć o tym, gdzie te główne bitwy były rozegrane? Proszę bardzo, Aleks.
To tam właśnie na granicy, tam pod Kłuszynem.
To ja od razu będę pokazywał. Popatrzcie, Kłuszyn, widzimy? Za granicą Rzeczpospolitej, tak?
Tak. Pod Smoleńskiem i Moskwa.
Smoleńsk i Moskwa, tak? To są wszystko miasta, wszystko miejsca bitew, które się odbywały poza granicami Rzeczpospolitej lub na granicy Rzeczpospolitej. Później mamy wojnę z Turcją. Kto by chciał wojnę z Turcją powiedzieć? Antonina może?
To była bitwa pod Chocimiem.
Bitwa pod Chocimiem. O, popatrzcie. Mamy Chocim. Wielka bitwa, 1621 rok. Wojska tureckie zostają powstrzymane. Dobrze. I teraz jeszcze mamy wojnę ze Szwecją. Ja to może szybciutko powiem. To mamy Kirchholm, tak? Mamy Trzcianne, bitwa pod Oliwą, 1627 rok. To wszystko też to jest na granicy Rzeczpospolitej. Szwedzi się nie wdzierają w głąb naszego kraju. Altmark, Stary Targ, Sztumska Wieś to są daty rozejmu, który obowiązywał aż do 1655 roku. No jeszcze mamy jeden taki konflikt, którego, jak mówiliśmy, Rzeczpospolita mogła uniknąć. Wojny z Kozakami. Już ten konflikt zapowiadał problemy, tak? Mamy powstanie Chmielnickiego. Kto by chciał powiedzieć o tym cokolwiek? Przypomnieć?
No to, Wojny z Kozakami były prowadzone od 1648 roku do 1654 i rozpoczęło się powstanie Chmielnickiego, gdzie szlachta chciała sobie podporządkować kozaków i oni się zbuntowali przeciwko Polakom, dlatego no, zaczęli z nimi walczyć i najważniejsze wojny, które były prowadzone, to pod Żółtymi Wodami,
Słucham, Jagoda. No. O, ja tu kliknę. Bitwy. Bitwy, tak? Tak. O, ja pokażę może od razu. Popatrzcie.
pod Korsuniem i Piławcami.
Korsunie, Piławce. To już mamy konflikt wojny domowej wyniszczający Rzeczpospolitą. Te bitwy znalazły się już w granicach Rzeczpospolitej. Potop szwedzki. I to mamy pierwszy rok. Z ilu kierunków atakują? Popatrzcie. Z dwóch kierunków. Z Inflant, o której Rzeczpospolita walczyła i ten pierwszy etap zakończył się niepowodzeniem, pomimo takich wielkich zwycięstw jak Kirchholm, tak? No i ze strony Brandenburgii. Brandenburgia i Prusy książęce odegrają bardzo ważną rolę w czasie tego konfliktu. A teraz popatrzcie, gdzie dotarli Szwedzi? Do Sandomierza i go zajęli, tak? O, słucham.
Bo jak mówimy o tym, że Szwedzi byli w Sandomierzu, to ja też jestem z Sandomierza i w katedrze są obrazy Boboli, jak przyleciał na koniu przez Wisłę.
Tak, to jest obraz, który miał pokazać to, że żołnierze Rzeczpospolitej odbijają Sandomierz. Rzeczywiście takie wydarzenia się odbyły w czasie to już następnego roku wojny, gdzie Karol X Gustaw, władca szwedzki, został zamknięty przez wojska polskie w widłach Wisły i Sanu. I wtedy przez taką pułapkę minerską, którą zastawili Szwedzi, Polacy weszli, żeby zająć zamek i nastąpił wybuch. Tak? To jest ciekawostka taka, nawet macie w podręczniku na stronie 189 Eryka Dowberga. To jest taki rysownik, a zarazem mistrz od wybuchów. To on tak naprawdę, mogę wam powiedzieć, zorganizował ten wielki wybuch w Sandomierzu. A tutaj macie przejście wojsk szwedzkich w Siedmiogrodzie przez Wisłę. Ale to taka fajna dygresja. Fajnie, że się Maja zgłosiłaś. Szwedzi zajmują bardzo szybko Rzeczpospolitą. I to jest szok dla szlachty. Dlaczego? Dlatego, że ona nie pamięta wojny, która by się odbywała w centrum Rzeczpospolitej. Tak? Polska została zalana po prostu. Z tego szoku i hetmani, i wojska koronne przechodzą na stronę, w pierwszej chwili na stronę szwedzką. Karol X Gustaw, bo to on prowadzi te wojska szwedzkie, to jest młody, ambitny władca, który chce iść śladami Gustawa II Adolfa, zajmuje całą Rzeczpospolitą praktycznie. Ale zostaje kilka twierdz, które się nie poddają. Król nasz, Jan Kazimierz, ucieka na Śląsk Niektóre wojska z Czarnieckim na czele zaczynają tak zwaną wojnę podjazdową, a broni się Częstochowa. Częstochowa jest klasztorem, miejscem kultu, ale jest i twierdzą. Z przełomu 55-56 roku to ta właśnie dwumiesięczna obrona Jasnej Góry. A teraz ta sytuacja zostaje świetnie wykorzystana przez parę królewską, Ludwikę Marię Gonzagę i Jana Kazimierza. Po prostu wojna staje się wojną o wartości, wojną z protestantami, bo Szwedzi są protestantami i trzeba walczyć za ojczyznę, trzeba walczyć za wiarę chrześcijańską. I powrót Jana Kazimierza będzie znaczony właśnie tymi słynnymi ślubami lwowskimi. Zresztą, jak się śmieją historycy, 1 kwietnia. Co jest 1 kwietnia? Prima aprilis, tak? Prima aprilis obiecał poprawę doli chłopskiej. Czy to dotrzymał? No nie dotrzymał. Dola chłopska nie została poprawiona później, ale to wzmogło wojnę partyzancką. Na pewno. Obiecał jeszcze rozprawę z Arianami. Arianie, jako również protestanci, zostali no, zredukowani w Rzeczypospolitej no, praktycznie do zera. Wojna staje się wojną ideologiczną. Wojna staje się wojną koalicji, bo do wojny przystępują Prusy książęce, przystępuje Cesarstwo Niemieckie, Habsburgowie, Siedmiogrodzianie i na pewno Rosja wstrzymuje swoje uderzenie na Rzeczpospolitą, a Chan Krymski wysyła swoich Tatarów, ordy tatarskie, żeby wspomogły Rzeczpospolitą. A ja bym miał taką propozycję dla was, żebyście się dzisiaj postawili w roli ówczesnych dowódców, dobrze? Wy będziecie stroną polską, Rzeczpospolitą Obojga Narodów, a wy będziecie Królestwem Szwecji. I pytanie mam, kto dowodził Szwedami?
Karol X Gustaw.
Karol X Gustaw. A Rzeczpospolitą? Jan Kazimierz. Proszę bardzo, tu macie rozkazy i ja bym chciał, żebyście te rozkazy położyli przy jednostkach. I teraz mam jeszcze jedną taką zagadkę dla was, bo robiliśmy i wojnę z Turcją, i wojnę z Rosją i pamiętacie wojskowość na przykład turecką czy rosyjską. Na sam koniec musicie ustalić dwie jednostki, które tutaj nie pasują. Dobrze? Proszę, tu macie rozkazy dla Jana Kazimierza i dla Karola X Gustawa. Proszę bardzo, rozkazy. I proszę, teraz wy pracujecie.
Dobrze, kończymy poszukiwania. Podsumujmy teraz. No to Karola X Gustawa pytamy.
No to z tej strony mamy rajtarów.
Całą jazdę szwedzką możemy nazwać, że to są rajtarzy, tak? Z niemieckiego jezdni. Z tym, że się różnią. Różnią się pancerzami, to są pancerni rajtarzy, tak? I tam macie tych pancernych rajtarów, zwróćcie uwagę, mają kirysy, tak? Tu mamy rajtarię najemną. Dlaczego? Dlatego, że wojsko szwedzkie było podzielone na dwie części. Na jednostki najemne i jednostki krajowe, jak już wiecie. Dobra, dalej.
Tutaj?
Tak.
Szwadron muszkieterów.
Muszkieterów. I jeszcze chcę powiedzieć, że tam poddragonieni. Co to znaczy poddragonieni muszkieterzy? Karol X Gustaw wsadził po prostu muszkieterów na konie. I to mamy poddragonieni muszkieterzy. Co to jeszcze mamy w wojsku szwedzkim?
No tutaj była piechota najemna jest,
Tak, i bardzo ważną sprawą jest co? Artyleria. Znaleźliście artylerię szwedzką? Gdzie ona się tutaj znajduje na mapie?
No gdzie są działa? No to jest proste chyba. Tak, to są działa regimentowe, małe działa wzmacniające piechotę i średnie i lekkie działa szwedzkie. Znaleźliście Karola X Gustawa? Tutaj z taką niebieską szarfą na czarnym koniu, tak? Super, świetnie. Teraz stronę polską. A jak wam się udało? Co masz tutaj?
Dragonia.
Dragonia, ulubiona przez naszych władców, przez Jana Kazimierza, później przez Sobieskiego, nawet bardziej niż husaria. To była piechota, która jeździła na koniach. Jak widzicie, strona polska to przeważnie kawaleria. Wolontarzy żeśmy mieli tutaj i proszę, tutaj gro polskiej kawalerii to co?
Jazda kozacka.
Jazda kozacka. Tak, to była ta część armii najbardziej liczna. I co jeszcze tutaj znaleźliście?
Pancerni.
No pancerni i husaria, pancerni i husaria.
Husaria.
To jest ta siła uderzeniowa polskiej armii. Dobrze, i teraz tak. Może Oliwia by przeczytała tutaj o husarii, tak? Wybierzmy taką najlepszą polską jednostkę.
Husaria była chlubą polskiej armii i jednocześnie elitą jazdy w ówczesnej Europy. W husarii służyła jedynie najzamożniejsza szlachta, gdyż koszt wyposażenia był tak znaczny, że podołać mogli mu jedynie ludzie naprawdę bardzo bogaci. Husarii używano zazwyczaj do czołowych uderzeń przełamujących, gdzie wykorzystywano jej impet oraz główne uzbrojenie
No właśnie tak, tutaj jeszcze.
– lekką, ale bardzo długą kopię. W trakcie szarży, w zależności od potrzeby taktycznej, husarze byli w stanie rozluźniać oraz ścieśniać szyki. Po skruszeniu kopii husarz sięgał po płaszcz, koncerz lub szablę.
Dziękuję. I jeszcze wybraną jednostkę szwedzką, no może tą piechotę krajową. Kto by przeczytał?
Przed dniu wybuchu wojny północnej piechota milicji JKM składała się z 15 szwedzkich i 9 lub 7, zależnie od źródeł, fińskich regimentów pieszych, znanych pod nazwą prowincji, w której były zaciągane. Zaciągane były na zasadzie powszechnego poboru. Pikinierzy byli uzbrojeni w piki i broń boczną do walki wręcz, muszkieterowie posiadali muszkiety lądowe i broń boczną. Przy poborze knechci otrzymywali miecz, rapier, który przechowywali w domu, natomiast pikę lub muszkiet otrzymywali po mobilizacji.
Dziękuję. Teraz jeszcze miałem takie pytanie na samym początku, taka zagadka. Które tu jednostki nie pasują? I co to za jednostka według Ciebie? Nawet po fladze można zobaczyć.
To są osmańskie wojska.
No tak, to są wojska tureckie. Sipahowie. Ciężka jazda turecka. Rzeczywiście oni tu nie pasują. I jeszcze jedna. Taka bardzo znana jednostka, o której mówiliśmy na poprzednich lekcjach.
Wywodząca się z dzieci, które zostały porwane przez Turków. Jak się nazywali? Janczarzy. Janczarzy. Gdzie tych janczarów szukamy? Białe czapki, zobaczcie. Są czy nie? No są. No dobra. Dwa słowa podsumowania. Z tej lekcji musicie wiedzieć, że potop szwedzki był tragedią dla Rzeczpospolitej. Wojna wlała się tak naprawdę w centrum tego państwa, które nie zaznało wcześniej wojny pod Krakowem, pod Sandomierzem, pod Warszawą. Od czasu potopu szwedzkiego możemy mówić o powolnym upadku Rzeczpospolitej. Dziękuję, słyszymy dzwonek. Myślę, że skorzystaliście z dzisiejszej lekcji. Dziękuję. <laughs> To dla Was brawo, bo świetnie pracowaliście dzisiaj.